Mm, spałam dobrze. I zaraz idę do Ariany się pobawić z nią, ale niedługo będę musiała to posprzątać. Ile już dni nie sprzątałam? Chyba z dwa. Syf już. Dobra, idę do Ariany. Ariana!
Tak.
Cześć.
Cześć.
Pobawimy się? Ale chodź, zaraz będzie obiad.
No.
Dzieci na obiad! No!
Katie.
Idziemy.
Dobra. Jakie dobre, mamo.
Dziękuję. Poczekaj, ja powinno być to w tamtej stronie.
O, czemu przesunęłaś się? No, szkoda. Też. Fajnie.
Ale to brzydkowate, co to jest?
Galaretka albo jakieś kotlety. Albo placki.
Ała!
Uważaj, Katie.
Mm.
No, pomogę.
Dobra, ja już idę, mamo.
Ja też.
Ja idę sprzątać pokój!
Okej.
Bo jest bardzo brudny. O, ty! Dobra, przyniosę ci. Dobra, ja sama pójdę. No to zaraz będę sprzątać, tak? Jaj. Ja sprzątam. Idź sobie.
Okej.
I wanna know your name, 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 your name, name, name. I wanna know your name. You just kill me, could you at least do that? I wanna know your name. Or better yet, stand there and just do that. I wanna know your name. Your name. You just kill me, could you at least do that? I wanna know your name. I wanna know your name. Or better yet, stand there and just do that.
To i już. Au.
Moja książka jest taka ciekawa.
Ugh. Jeszcze pościelić.
Chce mi się ją cały czas czytać.
Zrobione! O Boże. Nie mogę, nie mogę. Szczotka tutaj.
Idę do Ariany. Ariana, cześć, co czytasz?
Cześć. Moją książkę. Zobacz.
O Boże, co to ma być?
Mapa nasza.
Fuj!
Zostaw moją książkę. Moja książka jest fajna i nikt mi jej nie zniszczy. O, jakiś, jakaś poczta. Trzeba ją przeczytać. Mhm. Nowego Jorku.
Ja idę po schody.
Mm.
Mamo!
No dobra.
Au.
A, to dla mamy pewnie.
Jaki... Ale Ariana czyta jakąś niedozwoloną książkę. A skąd wiesz, że ta książka jest niedozwolona? Ar...
Tak.
Ariana, jaką niedozwoloną książkę ty czytasz?
Ale to jest dozwolona książka.
Niedozwolona! O, co to jest?
Sama ją, sama ją napisałam.
Idę do mamy do pokoju. Co to jest?
Sama ją napisałam. Tu jest mapa naszego miasta. O tu, tutaj.
To jest jakieś...
Tu jest jakiś rysunek mój.
głupie. Weź to po... Zamknij to, zamknij to.
Nie, to moja książka!
Zamknij to!
Idź sobie! To moja książka.
To idę. Ry. Ym, dobra, to idź spać.
No nie.
No tak!
No dobra.
To ja i mamo idę.
To ja idę, pa!
Kocham cię.
Kocham cię, mamo.
Pa. Ja was też. Dobranoc. To chyba tutaj. Ale która ma tą książkę? Ym, chyba tak. Czekaj, pójdę do niej. Ym, kto tam jest? Halo? Eee, Ariana!
Tak.
Kto to?
Już idę. Wynocha stąd!
Kto ma tą książkę? Oddawać!
Jaką?
Tą z mapą waszego zamku.
O, nikt ci jej nie oddał.
Ci, to ty.
Ariana, szybko, szykuj książkę. Obronię ją. Nie ma mowy.
A co to za pamiętnik?
Nie!
Hmm.
Zostaw!
Ukradnę ten pamiętnik, chociaż nie wiem, kogo to jest.
To nie jest mój pamiętnik. To jest moje siostry.
To jest mój. To ja idę!
Naszy mm, Dudek.
Co to było? Jakieś krzyki?
No bo to był Dudek taki, no tak, dziubeczoków.
Dziobacz oków, tak?
To taka śmieszna nazwa. To taka śmieszna nazwa.
Dwa. Dziobacz oków.
Nie ma oków.
Na szczęście, na szczęście ochroniłam mój...
Nie masz oków. Nie masz oków.
Na szczęście ochroniłam moje...
O, nie masz oków.
Cicho bądź, Katie! Na szczęście ochroniłam swój dziennik, ale nie...
O, kto to tam jest?
Jeżeli nie ochroniłam...
Max?
Nie ochroniłam twojego pamiętniku, Katie.
No, dzięki.
No, co ja poradzę, że on tam był?
No żeż, ty małpo, silna jak mogłaś. Max, cześć! Ej, on zniknął. Y, trzeba jakąś mapę znaleźć chyba, żeby dotrzeć do jego, dotrzeć do jego jaskini, bo to, ja muszę ten pamiętnik dostać. Muszę.
To poczekaj chwilę.
To jutro
Jutro od samego rana wyruszę z tobą.
na te, na to, o coś. Na, na tą przygodę. Max! Max! Ty durniu! Dobra, no to...
Patrzcie, mam te...
Dzieci! Nie, dzieci. Idźcie spać. <laughs> Gdzie masz oków? Gdzie masz oków? Dobra, idź już spać, nie śmiej tego. Gdzie masz oków?
No dobra.
Gdzie masz oków? Gdzie masz oków?
Idę już spać.
Gdzie masz oków? Ja idę, idę spać, gdzie masz oków? Max, idź sobie. Dobra, to ja jeszcze idę spać.
Dobra, no to czekaj, to niech się tam... Jeszcze... Jeszcze do dziesięciu po prostu. Nie.